Witam kochani. Dzisiaj jest 18 dzień czerwca 2023. Chorzów, jak się nie mylę. Świadkowie Jehowy. Ja próbuję wejść, bo to zebranie mają. Idzie tam jakiś brat. Dwóch nawet. No ja tutaj chciałem wręczyć list natchniony do braci.
Dziękujemy. Ale dziękujemy, proszę.
Ale do braci starszych, bo ja jestem starszy i jest to na pokarm na czas słuszny. Proszę wziąć, ja pójdę sobie.
Proszę.
Dziękuję uprzejmie.
Proszę bardzo.
Bo teraz będzie raj, będzie wybranie, jeden pasterz, jedną owczarnia.
Ale proszę, no. Miłego, tak, miłego dnia życzę.
Tak, będzie raj na ziemi. Chrystus kocha wszystkich. Dziękuję za list i tam jest wszystko napisane.
Oczywiście.
Także bracie, Kolosan 1:2 w Chrystusie, bo my są w Chrystusie, bo Chrystus nam dał, a Adam nam sprzedał nas, Adam, nie? Pierwszy człowiek. Rzymian 5:12, Rzymian 5:19 w Chrystusie. 1 Koryntian 11, od 1 do 3, natomiast Chrystus.
Rozumiem.
No i ja Cię wspieram, bo jest jako pokarm na czas słuszny, nie?
Miłego dnia.
Miłego, dziękuję za list, że wziąłeś. To przekażesz braciom.
Przekażę.
Dobrze, bo ja tutaj sprawdzam przekład Nowego Świata.
No.
Ja nie mogę kłamać, wiesz?
Spokojnego dnia.
Dziękuję nawzajem, dziękuję braciszku.
Dziękuję.
Także tu mamy pomoce naukowe do Świadków Jehowy, bo prawda Chrystusowa nie moja, wyjdzie na jaw. I iskra prawdy Chrystusowej, nie mojej prawdy Chrystusa nie moja, z Polski. Chrystus nie jest podzielony. Jana 16, 10, 16, że mamy być w jednym pasterzu. 1 Koryntian, pierwszy rozdział od 10 do 13, że ja Pawła, ja Apollosa, także nie można być świadkiem Jehowy, adwentystą, baptystą, jeśli nie mamy Chrystusa za głowę, bo on jest głową zboru, czyli rodziny doskonałych. Także Chrystus będzie te rodziny łączył. Oczywiście on jest Bogiem porządku. 1 Koryntian 15 rozdział 22-23. Ten czas nastał właśnie, żeby łączyć doskonałe rodziny w jego czasie prawdzie miłości. Świadkowie mają rodziny, co niektórzy, i tak jak Sodoma Gomora.
Niech żona Lotta nie zostaje w naukach Jehowy z Ameryki. Strażnicy, przebudźcie się, bo Efezjan 5:14 Chrystus teraz właśnie wskrzesza świadków Jehowy przeze mnie. Ja jestem jego uczniem, Mateusz 23, 8-12. I tu właśnie jest przekład od nich, ale wiara Efezjan 4, 5, 13, aż dojdziemy wszyscy do doskonałości, którą nam Chrystus pozostawił jako Syn Boży. Dał nam synostwo i teraz my jesteśmy synami. Rzymian 8, 19, 2 Koryntian 6 rozdział 14 do 18. Co ma wspólnego Chrystus z Jehową amerykańskim? Tam napisali Baliarem, bo tak było. Także Świadkowie Jehowy, no Bogdan, Urszulka i Zbyszek, kochamy was miłością Chrystusa. Jakuba 5, 19, 20. My jesteśmy na wąskiej drodze. Dzieje apostolskie, pierwszy rozdział, 8 werset. Jesteśmy świadkami Chrystusa wybranymi. Wy jesteście powołani jak ksiądz przez Watykan, a wy jesteście powołani przez organizację Świadków Jehowy. Mateusz 24, 14, głosicie 239 krajów na świadectwo, ale przyjdzie koniec na wasze kłamstwa, które wam tam wszczepił. No faryzejska obłuda, wasze, no daliście się zwieść jak Ewa w raju, no ale Ewa była doskonała, wy jesteście niedoskonali i macie jeszcze prawdę i łaskę. Dzieje apostolskie, 17 rozdział od 11 do 34. Czas niewiedzy się skończy, ale wnikliwi świadkowie Jehowy będą świadkami Chrystusa. Jak przyjmą Chrystusa 100%, nie mnie, bo ja po prostu jestem grzesznym człowiekiem, tak jak wszyscy. No i Jeremiasza 17:5, jak ktoś idzie za człowiekiem, no to jest po prostu przeklęty, bo Chrystus dopiero jest doskonały, święty, jedyny, objawienie 15:4 i On wszystkich zbawił. Ja mogę tylko sam siebie zbawić i jeśli ktoś po prostu sobie buduje swoją wiarę, że coś znajdzie, że ja jestem uczniem Chrystusa i Chrystus jako jeden pasterz, Jana 10 rozdział, owce, które znają głos pasterza, czyli Jezusa Chrystusa, który jest w niebie, Ojcze nasz, który jest w niebie, nie w Ameryce, Jehowa, czy nie ten, nie papież w Watykanie, który zabrał mu, Mateusz 23:9, ojcostwo, bo Jehowa zabrał też Chrystusowi ojcostwo, bo Ojcem, Zbawicielem, Królem, Nauczycielem, drogą, prawdą, życiem, zmartwychwstaniem jest Chrystus, czyli są dwie osoby boskie, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, także jego Ojciec Chrystusowy Ojciec, ale to nie Jehowa, przekazał wszystko Synowi. Mateusz 17:5, jego słuchajcie i słuchajcie Chrystusa. Jak będziecie słuchać Chrystusa, no to wtedy się odkręci całe te zło tego świata.
No bo diabeł, Ewa posłuchała szatana, Lucyfera, Ezechiela 28 od 11 do 15. On był w ogrodzie Eden i on miał jako kierownik nadzorować doskonałe rodziny i plan Boży, ale on to zakłócił Bogu i Chrystus młodszego brata zesłał, czyli <laughs> Abla, Jakuba i Izaka, Jakuba, bo już ten obraz mówił na temat, że to jest Jezus, Emanuel, Bóg z nami. Także Chrystus wszystko odkręcił i On wszystko dokonał, kupił nas doskonałą krwią, cały świat należy do Chrystusa. Księga Daniela 2, 44, 7, 27. Także uświęcajcie się naśladując baranka. Objawienie 14 rozdział od 1 do 5. Objawienie 7 rozdział od 1 do 4, bo Rzymian 11 rozdział 25, 26. Właśnie z Syjonu przyszedł Wybawiciel i Chrystus wybawił wszystkich. To się dokonało na Golgocie. Czyli tu się wszystko dokonało i 1 Tymoteusza 4,16, bracie, to jest dla ciebie, żebyś sam ciebie zbawił. I 1 Koryntian 11 rozdział od 1 do 3, nad tobą jest Chrystus i Duch Prawdy. Błogosławię cię Duchem Prawdy Chrystusa, Emanuel, Bóg z nami. Dzieje Apostolskie 1,8, bądź wybranym i świadkiem Chrystusa, aż po krańce. Dzieje Apostolskie 1,8 i wybrany Jana 15, 16 do 27. Chrystus wybierał w pierwszym wieku i teraz wybiera, mnie wybrał, Efezjan 4, 1, 4, przed założeniem świata. Także może chciał wyjąć, ale jeszcze nie włożyłem karteczki. Tak. Oczywiście Chrystus zbawił wszystkich, nie będzie już nikogo zbawiał. Teraz my musimy po prostu oddzielić kłamstwo, prawdę od kłamstwa, religię od wiary, Efezjan 4:5, wiadomo, Łukasza 18:8, jak Chrystus przyszedł, przyjdzie, czy znajdzie wiarę. No ten żołnierz miał wiarę, czyli Mateusza 8 rozdział od 8 do 12, poczytajcie, że synowie Królestwa, jak nie przyjmą prawdy, będą płacz, zgrzytanie zębów. Także przyjmijcie prawdę Chrystusową, nie moją, bo Chrystus przyszedł w czasie prawdzie miłości swojej i przez swoich uczniów, aniołów też. Objawienie 21:12. Ja jestem uczniem Chrystusa, Mateusz 23, 8 do 12 i jestem też aniołem, bo apostoł Piotr to jest moim bratem z 24 starszych, Objawienie 19:4. Czyli z 24 starszych, nie starców, tylko starszych. 1 Piotra 5 rozdział od 1 do 3. Ja jestem starszym w cierpieniach dla Chrystusa, nie dla Jehowy. Nowe miasto Jeruzalem właśnie wstąpiło do naszych serc i umysłów. Jestem bramą też do nowego miasta Jeruzalem.
I sądy już się dokonały właśnie tutaj, czwarty werset. Dla imienia Jezusa cierpi, to cierpi, tak? Także świadkowie Jehowy, 8 milionów świadków Jehowy, błogosławię w prawdzie dla Chrystusa, Jego miłości, Jego prawdy, bo Jego miłość jest doskonała, wieczna i prawda nie połączy się z kłamstwem nigdy, bo teraz ta prawda przemoże ciemność. Ewangelia Jana, pierwszy rozdział. Przyszedł do swoich, swojego nie przyjęli. A teraz przyjmijcie, świadkowie Jehowy, prawdę Chrystusa, nie moją, i bądźcie aniołami, i nie pionierami. Efezjan 5:14. <clears throat> Wskrzeszam was, Efezjan 1:4. Bądźcie wybrani, bo wielu powołanych, mało wybranych. Także król króluje, Pan panuje. Chrystus przyszedł, tu jeszcze może wgramy, zdążę. Przyjście Chrystusa w czasie, prawdzie, miłości. Polska, Nowy Bytom, czas, miejsce, akcja. To jest słowo opisane, natchnione listy jak apostoł Paweł, Piotr i Jakub. I drugi, Jakuba drugi rozdział poczytajcie. Bo Chrystusowe prawo obowiązuje. Galacjan 5:1 nas wyzwolił i 6:2 prawo Chrystusowe. Także tym prawem zostało sądzone. Objawienie 20 rozdział, 4 werset. Na czas Sodomu i Gomory, które wyszło Izajasza, drugi rozdział, 2-4. Świadkowie przekuli miecze na miecze, ale niech przyjmą teraz prawdę Chrystusową, nie mają. Błogosławię wszystkich.